W dwudziestą piątą rocznicę pamiętnej wizyty Jana Pawła drugiego na Podhalu pod Wielką Krokwią odbyła się msza święta, której przewodniczył arcybiskup Stanisław Gądecki. Podobnie jak w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, tak i szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku setki górali modliło się i wspominało słowa Ojca Świętego. Do Zakopanego przyjechali nie tylko Małopolanie, ale także turyści z całej Polski. Wspólnie modliło się kilka pokoleń, mówił marszałek województwa małopolskiego Witold Kozłowski.
Wówczas z papieżem Janem Pawłem drugim, w tej chwili już ze świętym Janem Pawłem drugim Wielkim. Ja myślę, że każdy, kto był wówczas na mszy, dzisiaj miał taką, jak to Ojciec Święty mówił i przekazywał nam różne powtórki z geografii. Tak dzisiaj mieliśmy taką jedną wielką powtórkę z historii. I myślę, że ci wszyscy, którzy byli wtedy na mszy, dzisiaj bardzo głęboko to przeżyli. Natomiast, no cóż, ci, którzy nie byli, wiele na ten temat wiedzą i mieli możliwość jakby na nowo e, doznać tego wszystkiego, czego tutaj górale, ale nie tylko górale, goście z całej Polski, ale i świata przeżywali wówczas.
Uroczysta msza święta z udziałem Episkopatu Polski i setek górali była kulminacyjnym punktem obchodów jubileuszu dwudziestej piątej rocznicy wizyty świętego Jana Pawła drugiego w Zakopanem. Mszę sprzed dwudziestu pięciu lat wciąż mamy w sercach, ale ta również zostanie zapamiętana, mówił Adam Bachleda-Curuś.
Całość tej liturgii, tego wydarzenia jest niesamowita. Posiedzenie całego Episkopatu Polski tutaj to jest też wielkie wydarzenie. Oczywiście były dzieci pierwszokomunijne, by, byli rodzice, była bardzo duża grupa górali, były poczty sztandarowe, były służby mundurowe, e, orkiestra góralska, e, banderia konna, no nie sposób wymienić i bardzo, bardzo dużo i mieszkańców, i turystów, co tym bardziej uświetniło ten dzień i tą rocznicę.
szóstego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku pod Wielką Krokwią górale złożyli Ojcu Świętemu hołd górali polskich. To wydarzenie, do którego często wracamy pamięcią, mówiła posłanka Anna Paluch.
U nas na Podhalu, zwłaszcza tu w Zakopanem pod Krokwią, wracamy bardzo wdzięcznym sercem do wszystkich wydarzeń związanych z pontyfikatem świętego Jana Pawła drugiego. On nam mówił, że na was, górali, zawsze można liczyć i to jest takie zobowiązanie, myślę, mobilizacja, żeby zachowywać jego naukę, żeby pamiętać, że krzyż ma swoje właściwe miejsce i powinien pozostać tam, gdzie się znalazł po upadku komuny, a przede wszystkim, że krzyż powinniśmy mieć wszyscy w sercu.
Każdy z uczestników przeżywał mszę na własny sposób. Młodzież miała okazję modlić się pod Wielką Krokwią po raz pierwszy. Starsi wrócili po dwudziestu pięciu latach i wspominali spotkanie z Janem Pawłem drugim.
Było wyjątkowe, że był tu kiedyś Jan Paweł drugi.
Było właśnie tak dużo biskupów i wszystkich, strasznie dużo ludzi. To w ogóle było dwudziestopięciolecie Jana Pawła drugiego, tak tu mój kolega powiedział. Bardzo mi się podobało.
Sama osoba Jana Pawła drugiego, prawda, to robiła swoje, więc no, było to bardzo wzruszające, pełne takich emocji duchowych przeżycie. A teraz było dla mnie też duchowe przeżycie, ponieważ widziałam tu świętego Jana Pawła drugiego, więc taka, taka dodatkowa radość, że byliśmy z Janem Pawłem drugim, a teraz był z nami z nieba jako święty już, prawda, który nam błogosławi.
Dodajmy, że organizatorem jubileuszu dwudziestopięciolecia wizyty Ojca Świętego na Podhalu była archidiecezja krakowska we współpracy z miastem Zakopane i powiatem tatrzańskim. Partnerem głównym obchodów było województwo małopolskie.